3 marca w Miejskim Ośrodku Kultury miała miejsce konferencja dotycząca najbliższych planów instytucji. Większość przedsięwzięć wiązać się będzie z obchodami 60-lecia MOK-u. Największe będzie miało miejsce 12 kwietnia. Tego też dnia odbędzie się retrospektywny koncert z udziałem wykonawców, którzy byli i są związani z MOK-iem.
Szykuje się też 60. Miejskiego Ośrodka Kultury. Jesteśmy już w tym roku jubileuszowym, a podsumowanie chcemy, żeby odbyło się 12 kwietnia. Troszeczkę tak już może na wesoło, żeby wystąpili uczestnicy, którzy na co dzień biorą udział w Miejskim Ośrodku Kultury w różnych sekcjach, czy tanecznych, czy muzycznych, ale też chcemy pokazać to, co kiedyś było, czyli zespoły, które się reaktywują specjalnie na ten jeden koncert. No i zakończyć ma to Gwiazda Niespodzianka, tak uczestnik, który tu kiedyś brał udział w jednej sekcji Miejskiego Ośrodka Kultury, a teraz już jest wykonawcą dużego formatu.
Jedną z największych perełek ośrodka jest zespół wokalny Fantazja, który 21 marca będzie obchodził jubileusz dziesięciolecia istnienia. Powstał w 2003 roku. Skład ulegał zmianom, ale ten obecny istnieje od 2010 roku. Dziewczyny przez ten czas zdobyły parę osiągnięć, wyjeżdżały na koncerty do miast partnerskich Gniezna, m.in. Speyer czy Esztergom. Niebawem również będzie miała miejsce promocja płyty zespołu Fantazja, na której znajdzie się 6 coverów piosenek.
No często bywa tak, że się sprzeczamy, co chcemy sobie przygotować do śpiewania, ale zawsze jakiś tam kompromis znajdziemy.
Znajdziemy.
Są to różne piosenki, również jakieś zagraniczne, jak Cher, Que Sera.
Jessie J na przykład, Fur Price Tag, dużo osób pewnie go zna. I bardziej takie współczesne, Kasia Kowalska, i bardziej też idziemy w polskie utwory. Tak dla każdego, żeby coś było znajomego.
22 marca w hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 2 odbędzie się po raz 9. turniej tańca Wiosenne Fanaberie Hip Hop. Rozgrywki będą odbywać się w 3 kategoriach wiekowych oraz zespołowych. Każdy może się zgłosić, nie tylko uczestnicy z Gniezna i okolic, ale z całej Polski.
Jestem sam ciekawy, ilu uczestników powróci do nas, bo już bywało tak, że mieliśmy na tym turnieju Fanaberie Hip Hop ponad 1000 osób. Fakt, że to był wówczas turniej dwudniowy, ale tak liczymy, że na dobry początek po tej przerwie, że około 300 uczestników przyjedzie.
W skład obchodów 60. rocznicy powstania ośrodka będzie wchodziła wystawa fotografii z przeszłości związanej z Miejskim Ośrodkiem Kultury. Tutaj apel do mieszkańców, którzy w swoich zbiorach takie zdjęcia posiadają, by dostarczali je do ośrodka.
Jeżeli macie w domach jakieś fajne ujęcie Miejskiego Ośrodka Kultury, czy budynku, czy imprez, które się tu odbywały na tej przestrzeni 60 lat, to fajnie jakbyście dostarczyli do MOK-u. My zeskanujemy te zdjęcia i na pewno będziemy chcieli je wyeksponować tego 12 kwietnia.